No okej, to bierzemy się do roboty. Koło ściągnięte, auto podparte, klucz dziewiętnastka założona na kole od wału.
Dobra, moi drodzy, silnik wystyk. Ma być to maksymalnie trzydzieści osiem stopni. Ja mam na zaworach około trzydziestu, również ssących, dwadzieścia sześć nawet. Więc bierzemy się za ustawianie. Najpierw pierwszy cylinder. Mam ustawiony up. Po boku, jak wiecie, wcięcia na kole zębatym. No i można sobie wsadzić nożyk, czy te wcięcia są zrównane z linią obudowy. Ja sobie już tu ładnie ustawiłem. No, także teraz sprawdzamy luz na pierwszym cylindrze. Tu ładnie nam wszystko chodzi, więc luz jest. Pytanie jaki? Więc na wydechowym ma być optymalnie dwadzieścia pięć, ale do dwudziestu siedmiu. No i moim oczywiście zdaniem lepiej mieć właśnie dwadzieścia siedem. Ja teraz patrzę, wziąłem listek dwadzieścia pięć, proszę bardzo. I on powinien wejść z jakimś tam oporem, ale bardzo lekkim. A powiem wam, że on mi wchodzi, no ja go nie mogę specjalnie wsunąć. Podczas regulacji ja pamiętam, że go wsuwałem, więc mam wrażenie, że zawory mi się ścieśniły przez te sześć tysięcy kilometrów. Ja wtedy dwa razy sprawdzałem, robiłem nawet chyba trzy razy, trzy obroty silnika i jeszcze raz sprawdzałem. Nie mogę, słuchajcie, specjalnie wsadzić dwudziestki piątki, a co dopiero trzydziestki. A wtedy, jak ustawiałem przy sześćdziesięciu tysiącach, przypominam, że wchodziła mi trzydziestka. I większość ludzi pisze, że im wchodzi trzydziestka podczas regulacji. I wtedy lekko przykręcają.
Więc ja teraz ustawię tak, żeby mi wchodziło dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć ma mi wchodzić tak w miarę lekko, lekki opór, a żebym nawet wcisnął dwadzieścia osiem. trzydzieści może nie, ale spokojnie dwadzieścia osiem, chociaż nie wiem, czy mam listek dwadzieścia osiem. No, znalazłem listek dwadzieścia osiem, no i nie ma szans, żeby go wsunąć. A chcę zrobić tak, żeby on wszedł. Z dużym oporem, ale wszedł. Ok, poprawiłem pierwszy. Tu nie będę wszystkiego pokazywał dokładnie, bo ja już to wszystko opisywałem w poradniku, podlinkuję wam. Więc tak, teraz mam listek dwadzieścia pięć, widać czy nie? I dwadzieścia pięć, tak jak mówią mechanicy, ma wejść, ma być opór, ale to ma chodzić w miarę lekko. I teraz tak mi chodzi. Teraz biorę dwadzieścia osiem. Mam dwadzieścia osiem i on chce, żeby mi weszedł tak dosyć mocno, ale wszedł. Wchodzi. No i trzydziestka. To już jest spory luz, nie chcę, żeby weszła. No i nie wchodzi mi. Prawdopodobnie teraz będzie luks. Tak ustawię wszystkie wydechowe, czyli tu z czoła. Natomiast ssące ma być od osiemnastu do dwudziestu dwóch setnych. Wzorcowo niby zero dwadzieścia. Ja chcę ustawić tak, żeby zero dwadzieścia wchodziło, ale na luzie. dwadzieścia dwa, żeby też w miarę weszło i żeby dwadzieścia trzy mi weszło z dużym oporem. Ok, sprawdzam ssące na pierwszym cylindrze. Mam listek dwudziestkę, czyli to jest ten idealny i to ma wchodzić z oporem, ale generalnie jak masełko. I nawet to tak chodzi. Natomiast ten pierwszy graniczny dwadzieścia trzy ja ustawiałem, żeby nie wchodził, a ustawię tak, żeby wchodził z oporem. No i ja go nie jestem w stanie wcisnąć. Tu też nie wcisnę. dwadzieścia trzy. Więc odkręcam obydwa. Lepiej sobie odkręcić grzechotką, żeby była większa dźwignia, bo kluczem dziesiątką jest ciężko. I teraz zakładam sobie klucz dziesiątkę, śrubokręt i reguluję.
Ok, jest tak jak chciałem. Teraz na ssącym. Tu mam listek zero dwadzieścia, wchodzi na z oporem, ale lekkim. Drugi. Opór, ale lekki. dwadzieścia trzy milimetry wchodzi, ale ciężko. Wchodzi, ale ciężko. Tu też. Natomiast ostatni listek, jaki sobie tu przygotowałem, to zero dwadzieścia pięć. To jest listek, który mi wchodził rok temu. Przed regulacją oczywiście. I zero dwadzieścia pięć nie jestem w stanie wsadzić. A zero dwadzieścia. No, przypominam, że potem sprawdzamy zawory na trzecim cylindrze, czyli tu mamy wydechowe, stukają, czyli luz jest. I powiem Wam, że testuję teraz na dwudziestym ósmym listku i jest tak, jakbym chciał, czyli wchodzi ciężko, ale wchodzi. Także tych chyba nie będę poprawiał w ogóle. Czyli dwudziestka piątka wzorcowa ma chodzić lekko. No i chodzi lekko, a trzydziestka nie chce, żeby weszła. Najlepiej mieć dwa szczelinomierze. Ten w ogóle sobie dokupiłem łamany. Trzydziestka jest tu. Nie wejdzie. I nie wejdzie. I jeszcze raz dwadzieścia osiem. Wchodzi ciężko, ale wchodzi. Ciężko, ale wchodzi. I dwudziestka piątka na luzie wchodzi. Dobra, trzeci cylinder na wydechu jest ok. I sprawdzam ssące na trzecim cylindrze i powiem, mam teraz ten wzorcowy listek zero dwadzieścia i tu na tym zaworze wchodzi elegancko miód malina. A na tym, no wchodzi, ale, ale powiem wam, że łapie mi go ciężej, ten jest luźniejszy. No ale mnie w tej chwili interesuje zero dwadzieścia trzy. Chcę, żeby weszło, no to bardziej tu wejdzie.
Nie wejdzie. To tym bardziej tu nie wejdzie, no bo ten był ciaśniejszy. No, czyli znowu je poluźniam. I jestem na czwartym cylindrze na wydechu listek dwadzieścia osiem i nie jestem w stanie go cisnąć, więc leciutko poluźniamy. Ok, poluźniłem, dwadzieścia osiem wchodzi z oporem, ale wchodzi, to jest trzydziestka i kompletnie nie wchodzi. Przypominam, że przed regulacją rok temu wchodziła, czyli one się tak poluźniły, że trzydziestka wchodziła. Przypomnę również, że wszystkie A S O w Polsce robią regulację po stu tysiącach. Ja i tak robiłem po sześćdziesięciu. Natomiast nadmienię, że Jazz szwagra ma chyba sto siedemdziesiąt tysięcy, nigdy nie miał regulacji. Ja mu mówiłem o tym, ale on mówi, że auto już jest w takim stanie, że już mu nie zależy. I Jazz ma, nie wiem, dwa tysiące siedem, no to ile to już jest, piętnaście lat, tak? Przez piętnaście lat nigdy nie robiona regulacja i auto jeździ. I specjalnie nic tam nie stuka. Może są za ciasne. Dobra, czyli trzydziestka nie wchodzi. Jeszcze raz sprawdzę dwadzieścia osiem. Czyli przed momentem nie wchodziła, a teraz z oporem, ale chyba mi wejdzie, czy nie wejdzie? No wejdzie, ale z oporem, ale wejdzie. O to właśnie chodzi. Z oporem, ale wejdzie. Ten z prawej jest luźniejszy niż ten. Ten pasował. O, ten chyba muszę lekko jeszcze przykręcić, a ten lekko poluźnić. I ssące na czwartym cylindrze, listek dwadzieścia trzy, ten, który chcę, żeby wszedł z oporem. No, tu nie wejdzie, a tu na siłę wchodzi. Czyli prawy ciut luźniejszy niż lewy. Ale i tak oba poluźnimy, ten trochę więcej. No i ostatni, czyli drugi cylinder. Luz jest, stuka. Wszędzie luz jest, tylko czy taki jak ja chcę? Najpierw wydechowe, biorę dwadzieścia osiem, wejdzie czy nie? Nie wejdzie.
I nie wejdzie. Z tych wszystkich listków szczelinomierza najlepiej używać tutaj dwadzieścia osiem, czyli ten jeden za duży i żeby on po prostu wszedł. Wszedł z wielką siłą, no bo wiadomo, że jak on wejdzie, to dwadzieścia pięć i tak będzie wchodziło jak masełko. Natomiast na ssących ja używam teraz cały czas dwadzieścia trzy, żeby dwadzieścia trzy mi wyszło tak powiedzmy na hamca. I wtedy na pewno będzie dobrze. Jak dwadzieścia trzy wejdzie, no to tym bardziej dwadzieścia będzie chodziło leciutko. A potem sprawdzić tu trzydziestką, żeby na pewno nie wyszła trzydziestka, a tu dwudziestką piątką, żeby nie wyszło. No, czyli te muszę znowu poluźnić, bo mi dwadzieścia osiem nie wchodzi. No i ostatnie zawory, czyli ssące na drugim cylindrze. Próbowałem właśnie listek dwadzieścia trzy. Również nie wejdzie. Lekko poluźniamy. Ok, poustawiałem wszystko, no to teraz zrobię przynajmniej dwa obroty wałem. I jeszcze raz posprawdzam. Może najpierw sobie jeszcze w ogóle dokręcę tak jak trzeba, czyli klucz dynamometryczny i nastawiamy czternaście newtonometrów i po kolei każdy zawór do kliknięcia. Ok, moi drodzy, mamy poranek następnego dnia. No fajnie jest, jak człowiek sobie sam dubie pod domem i ma po prostu czas na spokojnie. Wczoraj już było ciemno, nie chciało mi się też tego dokończyć. Więc przykręcamy obudowę. Przypominam, że musimy wyczyścić silikon na łączeniach z jednej i z drugiej strony. Uszczelkę używam starą. Podobno wytrzymuje kilka lat i kilka ustawień. No, nie da się tutaj tego silikonu z uszczelki dobrze wyskrobać. Stosowałem różne specyfiki, ale coś tam zostało. Mam nadzieję, że nie będzie przeciekać. A uszczelka ma dopiero rok. No i w momencie jak nałożymy silikon, no to mamy maksymalnie piętnaście minut. Najlepiej się wyrobić w pięć minut. Czyli od razu nakładać.
yy, pokrywę i przykręcać. I bardzo ważna jest kolejność dokręcania. Tu Wam rozpisałem. Czyli mamy osiem śrub. Zaczynamy tu na dole od pierwsza, druga, na dole trzecia, czwarta u góry, piąta na dole po lewej, potem idziemy na górę, yy, po prawej stronie szósta, siódma tu na dole i ósma ostatnia tam od łańcucha. No i oczywiście trzeba mieć klucz dynamometryczny, dokręcamy tylko dziesięć niutonometrów. A chodzi o to, żeby nie dokręcić za mocno. Jak dokręcicie za mocno, uszczelka się za bardzo spłaszczy. Ona się nie może za bardzo spłaszczyć. No i po jakimś czasie będzie Wam przeciekać i to macie gwarantowane. Więc jeśli nie macie klucza dynamometrycznego, nawet się za to nie bierzcie. Ok, no to bierzemy silikon do wysokich temperatur. Znowu szkoda, że nie polski. Nie wiem, czy są jakieś polskie firmy, dajcie mi znać. Chociaż ta tubka to mi wystarczy na wiele. No i nakładamy na łączenie taką kropę. No i niespodzianka, chyba go źle dokręciłem. Myślałem, że tu u samej góry go przedłubię, ale niestety nic z tego. Totalnie zaschnięty. Pełna tubka. No i tak oto muszę jechać do jakiegoś sklepu i coś kupić. Okej, moi drodzy, szybki skok do sklepu. Całe szczęście, że Mazda do dyspozycji. Czy to jest polska firma? Nie wiem. Napiszcie. Ostrów Wielkopolski. No ale wygląda na to, że to jest dobry silikon. Plus trzysta pięćdziesiąt stopni, łączenie miski olejowej i tak dalej, przeróżnych rzeczy.
Ok, moi drodzy, wszystko poskładane, no to palimy furę. Pierwsze odpalenie. Nadmienię, że auto stało trzy godziny, ponieważ musimy dać silikonowi czas na zaschnięcie, więc nie palimy od razu.